Te trzy fotografie pochodzą z sesji do kalendarza z Leonorą Jimenez, supermodelką z Kostaryki. Zainspirowany sceną z filmu Konstantin wykonałem to zdjęcie oraz całą sesję na złomowisku. Szczególnie chciałbym Wam opowiedzieć kilka słów o scenie z crash testem. Bardzo często pytacie o to, jak wykonane było to zdjęcie. Oczywiście jest to w dużej mierze fotomontaż, ale całe przygotowanie tej sesji trwało kilka miesięcy. Musiałem kupić odpowiednio rozbite auto. Najpierw musiałem kilka tygodni poświęcić na to, żeby w ogóle je znaleźć na okolicznych złomowiskach. Później trzeba było je przetransportować na miejsce sesji, odpowiednio ustawić pod właściwym kątem, żeby właśnie jak gdyby stworzyć wrażenie zderzenia i impaktu. Całość kompozycji dopełniają elementy, drobne elementy dynamiczne, które były wykonane w postprodukcji. Mogę Wam jedynie powiedzieć w tajemnicy, że do wykonania tego finalnego retuszu zrobiłem jak gdyby taki mały casting, gdzie trzech retuszerów próbowało podejść do tematu i jak najbardziej realistycznie oddać tą scenę. Tylko w jednym przypadku udało się to zrobić moim zdaniem tak właśnie odpowiednio i casting na retuszerów jest ciekawy? Średnio.
Jest i tyle.
No. Mogę Wam w tajemnicy powiedzieć, że aby wykonać postprodukcję tego zdjęcia, musiałem zorganizować casting na retuszerów, którzy próbowali jak najbardziej realistycznie oddać tą scenę. Myślę, że całość tego zdjęcia, jego siła polega na grze aktorskiej Leonory, która fantastycznie wczuła się tutaj w całą sytuację. Koniecznie zobaczcie na backstage'u, jak ona niesamowicie angażuje się w tą rolę i w realizację tego całego projektu.